Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj odnowiona, zaktualizowana lista pięciu modeli lotniczych w skali jeden siedemdziesiąt dwa, które polecam na początek przygody z modelarstwem. Dodam tylko, że to jest bardzo subiektywna lista, z tego względu, że każdy ma inne preferencje, ale z drugiej strony powiem, że tutaj <laughs> model, który jest na, moim zdaniem na pierwszym miejscu, później już generalnie są już tylko gotowce z DeAgostini, tak? Tak mi się bynajmniej wydaje. Więc zaczynamy od miejsca piątego. Na piątym miejscu dałbym tutaj Fulmara. Jak widzicie sami, zbudowałem ten model, on jest prosty, ale nie na pierwszym miejscu. Znaczy widać tutaj, że to są detale są dosyć grube i tak dalej, ale wygląda to jakoś. Wygląda, znaczy jakość tak średnio, ale wygląda to jakoś. Więc to jest piąte miejsce. Jedziemy dalej. Na czwartym miejscu dałbym tutaj z Arma Hobby Jaka jeden B, z tego względu, że ma bardzo fajne, proste polskie malowania. Jest to nowy model, super się składa, zresztą jest u mnie na kanale, jak się ten model składa. Ja tutaj złożyłem go tak mniej więcej tutaj, żeby zobaczyć, czy wszystko pasuje i uwierzcie mi, pasuje, także polecam. czterdzieści pięć złotych ten model kosztuje akurat w Arma, w Model Hobby. Produkt Arma, bardzo fajny modelik. Teraz przechodzimy na podium. Miejsce trzecie, zero. zero. Jest to seria, generalnie jest to seria modeli Hobby Bossa, która posiada taką cechę, że jest dużo rzeczy już razem odlanych i trzeba to tylko tutaj doposażyć w te ramki tutaj, które są po prawej stronie. Bardzo łatwy model, tak jak widzicie tutaj kadłub jest cały już odlany, tutaj z dółu skrzydła są całe odlane, plus to, co jest tutaj. Więc to już jest, to już jest łatwizna. To jest łatwizna, zobaczcie, to jest malowanie e, praktycznie składające się z zielonego i tutaj pod spodem jeszcze powinno być jakieś szare, e, szary kolor. I to jest wszystko, czego, czego potrzebujecie, więc to jest miejsce trzecie. E, miejsce drugie. Ta sama seria z Hobby Bossa. E, model tani, dwadzieścia siedem złotych kosztuje. E, Spójrzcie, zielony, szary, plus efektowne naklejki, to może wyglądać fajnie. Dodatkowo, jeśli jesteście zainteresowani, to zrobiłem specjalny odcinek, opierając się na tym modelu, wybierając farby do niego, pędzelki, obcinaczki. Jeżeli chcecie tutaj, chcielibyście złożyć ten model, który jest na drugim miejscu, to jest mój odcinek odnośnie wyposażenia, to co musicie mieć, żeby go po prostu złożyć. Miejsce pierwsze. Czemu miejsce pierwsze? <laughs> Spójrzcie na to. Tu jest jeszcze mniej części niż, jeszcze mniej części niż w poprzednich modelach. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, która jest bardzo ważna i istotna, to malowanie. Malowanie, gdy wybierzecie tutaj to, Deck Blue, to jest wszystko. Potrzebujecie czarny, srebrny, Deck Blue, tyle. <laughs> Także to jest mój numer jeden, jeśli chodzi o easy. Easy, easy, easy. I poza tym kończynka też tutaj jest jakaś taka na szczęście, więc to jest pięć modeli, które polecam w tym roku. Może się w przyszłym roku coś się zmieni, może jakaś nowa, nowa seria wyjdzie innego producenta, trudno powiedzieć. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.